Siemaneczko, ja jestem Agentix, a dzisiaj będziemy robili bardzo, ale to bardzo kozacką rzecz, ponieważ jak widzicie znajdujemy się tutaj właściwie pod domkiem Maciocha i będziemy zalewali go tą oto wodą. Tutaj ja sobie wezmę trochę i tak z 5 wiaderek akurat mam i będę zalewać mu cały domek wodą. I tak, mam do tego jeszcze sobie tutaj kobel, bo nie bez powodu, bo chcę po prostu zbudować sobie takie jeziorko nieskończone, żeby nie musieć chodzić sobie po każde wiaderko tu na górę. I tak, będziemy zalewali mu domek ogółem. To będzie prześmieszne, bo jak tutaj on będzie mieć całą wodę, no to on będzie to chyba przez godzinę sobie co najmniej zatykał, serio. Więc ja tutaj wbijam. Tu mam pokój, gdzie są tabliczki. Nie wiem, czy... Dobra, możemy ten pokój darować, żeby tutaj nie było, ale ogółem on tutaj ma nie jeden domek, on tutaj coś ma, tu coś ma, więc ja mu się wszystko to postaram zalać jak najbardziej i jeżeli chcecie więcej, ale to więcej takich filmików, to koniecznie strzelcie subskrypcję tam na dole i zostawcie łapkę w górę, to no to serio, gościu, będę na pewno wiedział. A ja już się tutaj zabieram do mojego misternego planu. No i dobra, wezmę sobie to, zrobię o tak, cyk, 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 tu lecimy. Okej, woda, woda. A, tu jeszcze muszę wylać, co tu, dzwon, dzwoni. Dobra, wiem, że Elvis jest na serwerze, ale on nie powinien tutaj w ogóle chodzić, bo wyszedł sobie z więzienia i teraz no, kozak jestem. No. Dobra, weźmiemy sobie może trochę więcej jeszcze tutaj wiaderek wody, bo to...
Elo Maciek, co tam? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Ej, co ty tutaj robisz niby?
To co ma być, stary? Przecież to jest dom Maćka.
No tak, a co?
Ej. Nie wnikam, elo.
No, elo, to tak zostanie, czy co ty robisz w ogóle?
Elo. Elo. Ale stary, co ty tutaj kombinujesz w ogóle?
No, ja go zalewam, bo czemu miałbym go nie zalać?
Ale czemu to robisz, co?
No, pranka mu robię, gościu.
Ej, to jest najśmieszniejszy prank ever, stary, lol.
<laughs> No, dobra, gościu, ja tutaj muszę to zalać, serio, bo to nie wiem, co ty tutaj robisz?
Ej, stary, nie wiem, bo ja bym ci tutaj chyba nie pomógł, bo to jest chyba dość takie.
Okej, okej. Ty nie, ty jak tam chcesz,
Zrób sobie może o, no dobra, stary, no. Zróbmy tak.
co?
Jeśli dasz mi 30 zł, to ci pomogę.
No. Ale za 30 zł, ty myślisz, ja mogę sobie sam porobić.
Ale cały dom, cały dom, cały dom.
Ale ja nie chcę całego domu, ja mu jeszcze zaleję tam coś na górze, wszystko mu zaleję. No, to na co ty liczyć, bo ten dom to się zaleje już, zobacz, jest on już w zasadzie zalany. Tylko ja chcę mu cały zalać, żeby tu, wiesz, nie było, że nie zalałem, wiesz.
Oj, stary.
No.
To jest mega niebezpieczne, ale spoko.
Czemu to ma być niby niebezpieczne? Przecież to...
No, a co jak to się utopi, co?
<laughs> No to będzie śmiesznie po prostu, bo ja go podejrzewam tak samo jak ciebie o kradzież w banku, więc...
No bardzo śmiesznie. <laughs> O.
No, gościu, więc go też tutaj trochę może mu taką przestrogę dam, czy coś.
No spoko, stary, no wiesz.
To jest nauczka, to jest nauczka, wcale nie mój prank.
Ja siedziałem za niewinność.
Aha, aha. No i patrz, i teraz mówi, że siedzi za niewinność. No co za koleś. No, Naprawdę, siedziałeś za niewinność i okradzienie banku. Może nawet z Maciochem współpracowałeś. A wtedy to...
Ja ci dam typie, ja ci dam.
A wiesz, że byłoby sekunda i by to twój dom był zalany, ale uznałem, że a nie, Maćkowi zrobię, bo w sumie czemu nie?
To?
Bo też mam ochotę sprankować Maćka, bo dawno tego nie robiłem, nie wiem. Nie wiem, co ty chcesz robić, ale ja tutaj ogarniam to dalej.
No nie wiem, stary, może mi tutaj dasz jakieś wiaderko, co?
Chcesz tylko jedno mieć?
Albo więcej, jak chcesz.
Dobra, dam ci dwa. Ja będę mieć trzy, ty będziesz mieć dwa, bo ja chcę więcej i tutaj jest już w zasadzie chyba wszystko zalane, prawda?
Dziękuję. Lol, ale świetnie.
Tutaj nie ma takich miejsc, gdzie można normalnie oddychać już w zasadzie. Są takie tylko, gdzie się pływa, więc no wielkie akwarium się zrobiło z wielkiego tutaj domku.
<laughs>
Dobra, cyk. Okej, jeszcze muszę to tak wziąć, żeby tutaj po prostu to wszystko zaleć. Gościu, co ty tak... No, tutaj chyba tego nie powinno być, co nie?
Nie.
Mi się kończy tu powoli powietrze, tak w ogóle nie wiem jak tobie, ale...
Mi też, mi też. Lol, stary, to jest najdziwniejszy prank na świecie.
Okej, dobra, cyk. Cyk, cyk, ale czemu on jest dziwny? On jest... Dobra, muszę wypłynąć z tego domku. Wow, ja ginę, ja ginę.
<laughs>
<laughs> Ej, dobra, możemy wpłynąć chyba... No, pan nie chce pozwolić tu wpłynąć, co nie?
Tak.
Okej. I musimy zalać teraz ten pokój, bo reszty chyba nie ma co, bo tam są donatorzy, nie wiem, czy to by się nie zniszczyło przypadkiem.
No, tak.
Tego bym nie chciał mu po prostu niszczyć, już po prostu daruję, żeby nie było aż tak bardzo przypałowo. No i dobra, gościu, bierzemy sobie cyk, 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 wpływamy dalej. I ten pokój też musi być zalany. Może go już tak bardziej po prostu tak zrobimy, żeby tutaj nie było takich zniszczeń.
To jest jakaś tabliczka.
W ogóle wiesz, że to jest tabliczka z tego twojego pranka, który wysadził mu po domku.
Tak. Tak, pamiętam to, pamiętam.
On jest chyba Maciek w ogóle jest tutaj na serwerze chyba najbardziej prankowaną osobą.
No serio, no stop.
Ale wiesz co? Chyba zasłużył. Jeżeli to nie ty ukradłeś, no to ja w ogóle tutaj nie liczę sobie jakichś upomnień o to.
No stary, ja już mówiłem, że ja za niewinność dałem, nie?
Ale ty nie siedziałeś za niewinność. No, <laughs> ty przecież ukradłeś pewnie z nim bank, ale już tobie daruję tutaj, bo mi pomagasz bardziej, więc możemy...
Jak to nie? Oj, stary. Doigra się tak, zobaczysz.
Ale możemy...
Karma do ciebie wróci, mówię ci.
A tam, jaka karma. Nie wiem, co o czym mówisz nawet. Naprawdę, naprawdę ty... No dobra, muszę wypłynąć stąd, bo mi się powietrze kończy, ale on mnie teraz chyba nie powinien słyszeć. Lol. On pewnie okradł to wszystko z Maciochem, więc no to co on gada tutaj, ja go nie rozumiem do końca, naprawdę. Ach, dobra, Elvis, Elvis. Elvis, gościu.
To jest.
No, nie wiem, czy ten domek jest dla ciebie już wystarczająco zalany?
No stary, jak dla mnie to jest w ogóle jakaś masakra kompletna.
Okej, czyli mówisz, że tak okej w miarę.
No ale mogłoby być też troszkę lepiej, co?
No, mogłoby być lepiej, ale dobra, muszę, wiesz co, ja muszę wypłynąć stąd. Uff. A, weź w tą całą wodę, tutaj może to w ogóle rozwalmy. Cyk, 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 bo to się nie przyda.
Hmm?
I weź 3 wiaderka wody z tego mniej więcej źródełka.
I polecimy na górę, bo musimy wziąć, wiesz, zrobić nowe takie, dzięki któremu będzie można też tutaj wylewać.
Mam dwa. Okej.
Wiesz co? Ja bym jeszcze zrobił...
Świr na akwarium.
Ja bym... Kurde, nie mogę tu postawić wody. Dobra, olać to.
Jest stary czekaj, daj mi sekundkę.
Lecę na górę. No. Co ty chcesz? Co on robi? Dobra, nie wiem, on sobie skoczył. Ale mam nadzieję, że mi pomoże, bo serio, on powinien pomóc po tym, jak się zachował. To on powinien tutaj się starać. Nie wiem, czy właśnie on tego nie robi celowo właśnie, żebym go jakoś nie pozwał. Kurde, ej, to jest w sumie sprytne. Ale tu ma jeszcze domek, który jak dla mnie ewidentnie może być z takich bloków właśnie, które były w moim banku. Więc no... Może ten redstone. Redstone'a tam akurat nie miałem, ale miałem tutaj tyle emsów mniej więcej, tyle diaksów też chyba. Nie wiem, ile tam diaksów było, bo tego nie liczyłem.
Gościu!
Dobra, tu idzie Elvis już się.
Gościu!
No, no, halo, halo.
Chodź na dół.
Ale po co mam iść na dół?
Zobacz.
No co on zrobił? Dobra, zeskoczę sobie. Elo, jestem na dole.
Elo.
I...
Stary, zobacz to.
No, nie widzę nic.
W domku, w domku, w domku.
No, dobra, mam iść. Zszedłem na dół i teraz po co?
Ale na górę, stary, do tego domku, który zalaliśmy.
Ale nie widać. Nie widać tego gościu.
Chodź, chodź do mnie, chodź do mnie.
No, no.
Teraz patrz to. Wbiję sobie tutaj. To miejsce.
Okej.
Cyk. I cyk. <laughs> Akwarium.
No nie wierzę. Nie wierzę w ciebie, naprawdę.
<laughs>
Nie wierzę w ciebie, naprawdę zalaliśmy mu cały dom i może trochę chociaż ma do zrozumienia, że on powinien to chyba sobie ogarnąć trochę, bo on tu nic nie robi. Nawet nie załatał sobie dziury jakiejś w podłodze, serio. Dobra, wiesz co? Ja bym tu jeszcze zrobił taki jeden myk. Hop, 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 hop.
Ale kwiatków nie mieliśmy, nie?
Okej, okej. Cyk, cyk, cyk. O, jest elegancko. Teraz możemy sobie wziąć i lecieć zalewać. Ja bym zaczął od tego domku z twoich, w sumie bardziej moich bloków, które mi pewnie skradłeś i mu dałeś.
To? Ja?
No ty, a kto inny?
Ale my się pogniewamy, ci powiem, ale my się pogniewamy.
No to się pogniewamy, ale to są moje bloki tutaj, no. I to jest przykre, bo to jest pewnie z większości z moich bloków zrobionych, które on sobie ukradł.
No stary, jeszcze czego.
Albo ty ukradłeś, nie wiem sam, ale do tego się dojdzie, kto to ukradł i wtedy pójdzie siedzieć, więc no...
Stary, karma do ciebie i tak wróci, że mnie oskarża, mówię ci, że mnie oskarżasz.
Widzicie gościa? Widzicie? On... <laughs> Gościu, no nie no, ty jesteś naprawdę dobry. Serio, serio, tak... Okej, tutaj jeszcze ma niezalane, no to od góry, co ty tak mu na dole tylko? On ma tutaj mieć cały domek, cały basen ma, może sobie tu popływać, robić co chce, nie wiem.
Okej. Bijemy, pyk, pyk.
Tabliczki, tabliczki, stary, tabliczki.
No ale one chyba się nie niszczą. No one się nie...
Ej, stary, boję się o nie.
Ale one się nie niszczą, więc w sumie jeden jeszcze pokój moglibyśmy mu zalać w domku, ale już mi się szczerze nie chce.
Ale okej.
Już mu daruję, niech
Nie, tu już nie, ej, tu już nie leć, stary, tu już nie leć, wiesz?
czemu nie?
Bo się o nie boję właśnie, że one się zniszczą.
One się nie niszczą tutaj. Tam, tam. Ty się chyba nie znasz po prostu.
Okej. Spoczko.
I tak szczerze to sam nie wiem, czy one się nie zniszczą, ale no trudno się mówi. Trudno. Najwyżej się rozwalą. Dobra, wiesz co? Ale choć jeszcze tutaj jest niewypełnione do końca. No tam w pokój jeszcze trzeba to do końca zrobić.
To. Oj, stary, załamujesz mnie.
Tutaj. Cyk, cyk, cyk. Jeszcze dwa wiaderka tutaj muszą być. O tam, takie ładne. Okej, dobra, ja już pójdę, może zrobię to. Co tu się stało? Okej, okej. Okej, dobra, woda mi się zbagowała. Kurde, jak do tego doszło? Nie wiem sam, ale dobra. Podlecę może o tu.
Ej, on ma tutaj basen jeszcze, stary. Zobacz.
No to zrobimy mu kolejny wodospad nawet.
Basen zrobił. Stary, kwiaty, może na kwiaty.
A właśnie, tutaj kwiaty są. Dobra, ale wiesz co, ja bym, widzisz, to wpada mu na balkon i ja właśnie taki miałem zamiar, żeby to wlatywało mu na balkon i w zasadzie nigdzie więcej.
Tak.
I to jest chyba spoko, bo to tak nic nie robi w zasadzie.
Hmm.
Okej. Tu też ma jakiś balkonik, jest zalany. On ma tutaj mieć wszystko, nawet... Dobra, nie, zagrody już mu nie będę zalewać, bo to byłaby może lekka przesada nawet. O, cyk, tutaj poleci woda, tu poleci, może tu nawet poleci. Okej, okej, tu też poleci. Okej, to jest wszystko rozlane tutaj elegancko. I nie wiem, jak ty tam to zrobiłeś, bo ty pewnie to tak bardziej starasz się na odwal się zrobić, bo ci się nie chce, ale tam już nie mówię nic. Okej, może jeszcze tutaj wylejemy w ogóle. Dobra, jak dla mnie to jest skończone na ten moment. I muszę tylko zobaczyć, jak to serio wygląda, bo to musi być przekomiczne, że jak to wygląda tutaj na zewnątrz. O, gościu. Gościu, ej, ty musisz to zobaczyć, serio, chodź do mnie tutaj.
Czekaj, stary, na dole jestem! A, tu jesteś, stary. <laughs> Ale cię szukam.
No, słyszałem, że właśnie krzyczysz tutaj i gościu, zobacz, jak to <laughs> wygląda, to był jego domek.
Sekundka. Po rybki skoczę.
Z naciskiem na to słowo był.
O, co to jest? Co to jest?
Wiesz co, tylko jeszcze tutaj ma takie fajne schodki. A może miał? Teraz ma zjeżdżalnię na przykład.
Nie.
Dobra, ja mam lepszą atrakcję tutaj. Jeżeli masz jeszcze jedno wiaderko, to weź serio je wylej. Dobra, dobra. A ja w tym momencie idę sobie, dziabnę jakieś drzewko, nie wiem, tutaj może dziabnę, może kawałek, tak żeby się nikt nie zorientował. Okej, weźmiemy sobie tak, tak, tak. Tutaj oczywiście zostawione wszystko legalnie, nie ma problemu. Ja sobie kupuję łódkę teraz. W sumie jak można kupować Dobra, nieważne, robię po prostu łódkę tutaj, cyk, cyk, cyk. Mamy łódkę i teraz mamy zjeżdżalnię. To jest chyba lepsza atrakcja. No, halo, Elvis, Elvis.
Tak, słucham.
No, widzisz tą tutaj zjeżdżalnię?
No, widzę.
No to ja mam tutaj, no nie, to nie jest zjeżdżalnia może, to są schody, ale jeszcze nie dokończone.
Stary, patrz to, ej, patrz to. Ej, chodź tutaj na chwilę do tego domku.
O, okej.
Chodź do niego.
No, no, no. A, tutaj jest niewylane.
Zobacz. Ale to są ryby. Lol.
Aha.
<laughs> I tu jest ryba, zobacz, tu pływa.
<laughs> Czemu ty to zrobiłeś?
<laughs> Spłynęła stąd.
Nie wierzę w gościa. Naprawdę nie wierzę w ciebie. Jak... Ja mam ciekawszą atrakcję.
Jaką to?
Dobra, tutaj jest o tak, cyk.
Kwiaty, stary kwiaty, no.
Jedziemy. Dwa. Jedziemy, tak. Eluwa. Eluwa. Widzisz to? Widzisz to?
No.
<laughs> Jedziemy. Ej, ej, no nie, czemu takie coś robisz, gościu?
Elo!
Ach, nie, nie, ale widać, serio, on powinien chyba do tej paki wrócić tam. Elvis, no oddaj łódkę tą, oddaj łódkę, serio.
No, stary! No dobra, spokojnie, sekundka. No, stary, ale ty mnie teraz irytujesz, ci powiem, irytujesz mnie mocno.
Ale to jest moja łódka, ja sobie...
Ale stary, ja ci ją sprzedam, okej?
Ale nie, nie, ja mogę sobie taką nową zrobić.
Co ty myślisz?
Naprawdę, weź ją, oddaj.
No dobra, stary, okej. Spoko, już ci ją oddaję.
O Boże, no on to zawsze tak robi. Naprawdę, no weź to oddaj.
Dobra, masz, elo.
Naprawdę, ile z tobą można gadać? Ja tego nigdy nie powiem, ale zobacz, jakie za to Maciek ma teraz fajne schody.
No, bardzo fajne.
No, mi one się podobają. Witam na terenie Maciocha, miłego pobytu.
No są szybsze, zobacz, stary, one są teraz mega szybsze.
<laughs> No, nie wiem, nie wiem, może nie, ale w dół to na pewno. Okej, i jadę, elo. I to jest właśnie tak, jak powinny wyglądać tutaj schody od samego początku. Ja mu nawet zostawię...
Mhm.
Naprawdę, jak dawno ja się w łódce nie zbagowałem. Tutaj jeszcze w ogóle łódki nie używałem. No, <laughs> naprawdę, odkąd nie ma tutaj autostrad, to nie używałem w ogóle łódki. O ja cię, dobra, wiesz co? Jak dla mnie, my chyba w tym momencie nawet możemy kończyć ten odcinek, bo tu się naprawdę tak dużo, ale to tak dużo działo i serio, zobaczcie sami, jeszcze może raz to nawet pokażę, no ten domek, to wszystko, no XD, nawet...
Mhm. Tak.
<laughs> Czemu to tak się śmiesznie wygląda?
<laughs>
No nie wierzę.
I czemu one tutaj są? I czemu ona... Ej, stary, spójrz na to, jak ona idealnie patrzy na widoki.
Wiesz co, ona sobie tutaj podziwia wszystko, jak to pięknie jest zalane.
Tak.
No. <laughs> Jeszcze wiesz co, jedna rzecz.
Ej, stary, ej, splakamy stąd, splakamy stąd.
Ja szybko zamuruję...
Ej, zrzuciłem ją z góry!
Nie, weź...
Umarła, o nie!
Nie wierzę w takiego gościa, nie wierzę. Nie dość, że ją z wody wywalił, no to jeszcze...
Dobra.
<laughs>
Ja chyba w tym momencie serio będę już ten odcinek kończył, więc tak, to byłoby na tyle. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, koniecznie strzelcie subskrypcję tam na dole, zostawcie łapkę w górę. No i ze mną był tu Elvis.
Elo.
Elo.